W sprawie ogłoszenia o leśnicy. Wyjedaliście, tak? No, no ja. zajęlibyście się tym, byście wiedźmin. Dobrze zgaduję, żem widział na obrazku u babki w książce Monstrum albo Wiedźmaka opisanie. No, jak dziś pamiętam. Nam to strach, ale dla was co to taka leśnica? Porozmawiajmy o nagrodzie. A hmm, no to ile sobie policzycie? A niech będzie! Zajmę się tym. Ktoś widział treśnicę i może mi o niej opowiedzieć? Stary Willem pewnie widział, ale on nic wam nie opowie, słaby miał serce. Znaleźliśmy go rano na polu. Teraz ludziska boją się w nocy wychodzić. Ale pogadajcie z Agnetą. Na skraju wsi mieszka. Podobno widziała upiora. I nic się jej nie stało? <laughs> jej? Ona trzech mężów przeżyła. Takiej babie to i leśnica nie da rady. chyba baron Podobno możesz mi opowiedzieć coś o upiorze, który nawiedza wioskę. Tak, widziałam ją. Widziałam leśnicę, jako i teraz ciebie widzę wiedźminie. Jak wyglądała? Spróbuję ją dokładnie opisać. No, po aż tak dobrze, to jej nie widziałam. Ciemność się robiło, jakiś kształt blady mi zamajaczył, jakby para. Podeszłam bliżej, a ten obłok gęstnieć zaczął i zobaczyłam coś jak twarz za mgłą. I co było potem? A co miało być? Myślałeś, że czekać będziesz, mi się cała upiożyca pokaże? Pobiegłam do wioski wszystkim opowiedzieć. Rozumiem. Mówisz, że ukazała ci się tuż po zmroku? To ważna wskazówka, dziękuję. Bywaj. Była tędy kobieta w bosu. Tkanina mogła pochodzić z sukni. Musiała zaczepić o krzewy. Odstępy świadczą, że biegła. Dlatego rozdarła suknię. Kto się gonił? Nie udało jej się uciec. Zadźgał ją albo podderżnął jej gardło. Dziwne, że zostawił nóż. Jest na nim zaschnięta krew. Może mi się przydać. A ten ciągnął zwłoki, ślady są wyraźne. Morderca zaniósł ciało do lasu i zakopał. Grób jest płytki, tak jakby się śpieszył. Coś wystaje z ziemi. Jakiś list. Wygląda na to, że dziewczynę zabił odrzucony kochanek. Północnica. Co ty pewnie znał to już Trzeba będzie zapytać. O i w jakiej sprawie? Znaliście Zulę i Bukaja? Pewnie mieszkali w tej wiosce. Dobre bogi! Skąd wiecie? Czary to. Od tygodnia żeśmy ich nie widzieli, jakby kamień w wodę. Znalazłem grób tej dziewczyny i list. Wynika z niego, że odrzuciła Bukaja, bo kochała innego. Zula i Antek? No tak. A myśmy myśleli, że uciekli razem szukać szczęścia na północy. Bukaj wyjechał jakiś czas potem. Czyli że znaczy się, ta upiożyca to nasza zula? Nie może być. Taka dobra to była dziewczyna, taka ładna. Wiecie może, gdzie się spotykali? Mm, no, młodzi to zwykle na Polankę chodzili. Tam na zachód od wsi za polami. Zula, dobra. Odczynienie klątwy nie wchodzi w grę. Będę musiał przywiązać upiora do jednego miejsca na dłużej, żeby dało się go przegnać. Unocnica za dnia się nie zjawi. Unocnica za dnia się nie zjawi. Chodź, Tempo! Tempo! Ty? Jesteś ten białowłosy? włosy? witaj W jakiej sprawie? Pozbyłem się leśnicy. Ech, nie będzie wracać? Nie, wiem jak sobie radzić z północnicą. Pewno, pewno. Tu nagrodę macie jak było przyobiecane. Dzięki wam, mistrzu wiedźminie. Bywaj. Nie jest tylko... Oj, nie.